Jest koniec tygodnia, a więc czas na Polityczny Puls Tygodnia. Zaczynamy. Nie wiem jak Państwo, ale ja mam wrażenie, że cofnęłam się do początku III Rzeczpospolitej. Tym młodym ludziom, którzy tego nie pamiętają, a którzy oglądają w tej chwili Polityczny Puls Tygodnia, powiem, że dokładnie jest tak jak wtedy. Takie same są ataki na media konserwatywne, takie same są stosowane metody i takie same są stosowane kłamstwa. Atak na ojca Tadeusza Rydzyka, na Muzeum Pamięć i Tożsamość jest najlepszym tego przykładem. Absolutnie haniebna historia. Dlaczego muzeum poświęcone między innymi największemu Polakowi, czyli papieżowi Janowi Pawłowi II, nie ma prawa istnieć? Dlaczego mogą istnieć inne muzea, na przykład Polin, a Muzeum Jana Pawła II nie? Czy dlatego, że pokazują ono historię taką, jaką ona jest w rzeczywistości? Czy dlatego, że pojawił się Park Pamięci Polaków ratujących Żydów w czasie II wojny światowej? Przecież tam są również, w Ogrodzie Pamięci są również nazwiska Ukraińców, którzy pomagali Polakom w czasie rzezi wołyńskiej, w czasie mordów ukraińskiej powstańczej armii na terenach Ukrainy, a wtedy jeszcze Polski. O tym trzeba pamiętać. Natomiast to, co się dzieje wokół mediów ojca Tadeusza Rydzyka, wokół muzeum, jest absolutną hańbą, ponieważ liberalne media, bardzo często, które nie mają kapitału polskiego, atakują właśnie media toruńskie, atakują telewizję Trwam, Radio Maryja, atakują Muzeum Pamięć i Tożsamość, przedstawiając absolutnie nieprawdziwy obraz. Na celowniku polskojęzycznych mediów z obcym kapitałem znalazły się tak samo inne konserwatywne media. Telewizja w Polsce 24 i Telewizja Republika. Tutaj się trzeba zatrzymać, ponieważ ataki na Telewizję Republika są dokładnie niemalże takie same jak na początku lat 90. Tyle tylko, że to nie były ataki na Telewizję Republika, ale na Gazetę Polską. To wtedy Gazeta Polska opublikowała listę Antoniego Macierewicza, zawierającą nazwiska osób publicznych, którzy byli zarejestrowani jako tajni współpracownicy komunistycznej bezpieki i funkcjonowali w obiegu publicznym. Wtedy pojawiły się bardzo silne naciski na reklamodawców, żeby broń Boże nie dawali żadnych reklam Gazecie Polskiej. Chodziło o coś bardzo prostego. Zagłodzenie gazety. To się nie udało. Teraz Jerzy Owsiak apeluje o to, żeby się wycofali niemieccy reklamodawcy, między innymi sklep Lidl, który powiedział kilka dni temu, że tylko będą reklamy do końca obowiązującego kontraktu, czyli do marca, a później już nie będzie żadnych reklam. Czy Jerzy Owsiak, syn milicjanta ma taką siłę, żeby dyktować reklamodawcom, co mają robić i gdzie się ogłaszać? Nie, proszę Państwa. Jerzy Owsiak ma za sobą bardzo silne powiązania. Wystarczy popatrzeć, kto jest sponsorem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, prywatnej inicjatywy Jerzego Owsiaka, żeby się przekonać, jakie to są silne związki. Przecież w tym roku pieniądze na WOŚP dawały spółki Skarbu Państwa, w tym m.in. Orlen, a także prywatne, bardzo potężne przedsiębiorstwa, jak na przykład mBank, bardzo poważny niemiecki bank w Polsce, który ma bardzo dużo klientów. I tutaj trzeba powiedzieć bardzo wyraźnie, Jerzy Owsiak ma Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, która miała szczytne cele. Jak to się przez lata przekształcało, sami Państwo wiecie. Ale atakowanie prywatnych mediów za to, że krytycznie mówią o Jerzym Owsiaku, o Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, ale przede wszystkim za to, że chcą, aby Jerzy Owsiak przedstawił faktury, no to już można powiedzieć, mamy do czynienia z absolutną dyktaturą. I trudno uwierzyć, że jest to tylko dyktatura jednego człowieka. Natomiast jeżeli spojrzymy całościowo na to, jakie są ataki na konserwatywne media w Polsce, to widać ten potworny strach koalicji 13 grudnia, że są media, które pokazują prawdę, które mówią, jak jest w rzeczywistości. I nie można dopuścić do tego, żeby te media zniknęły. Dlatego, że to będzie pierwszy krok do tego, żeby się pojawiła pełnia dyktatury, a tego chyba, proszę Państwa, nikt z nas nie chce.